Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja mam pytanie do pana ministra, bo jakbyśmy nie zaklinali rzeczywistości, to problem istnieje, problem pokrzywdzonego, który no w zasadzie w momencie podjęcia przez prokuratora decyzji o tym, że nie uznaje go tej osoby za pokrzywdzoną, nie nadaje mu tego statusu, no to właściwie rzeczywiście tak jak mówił poseł wnioskodawca, jak mówił przed chwilą poseł Dera czy poseł Kownacki, praktycznie wszystko zależy od arbitralnej decyzji prokuratora prowadzącego sprawę. Ja się zastanawiam, ile przestępstw w ten sposób jakby w ogóle nie zostało stwierdzonych, no bo przecież jeżeli prokurator umarza postępowanie i właściwie osoba, która nie ma tego statusu, nie może zaskarżyć postanowienia o umorzeniu postępowania, no to możemy się domyślać, że rzeczywiście tych sytuacji było bardzo dużo. I pytanie, czy pan, panie ministrze, no widzi jakby potrzebę jednak uregulowania tej kwestii. No być może niekoniecznie w taki sposób, jak zostało to zaproponowane przez Solidarną Polskę, bo ja rozumiem też, że koledzy się nie upierają co do formy załatwienia sprawy. Natomiast rzeczywiście ten problem, tak jak powiedziałem, jest. No i czy pan minister widzi potrzebę rozwiązania tego problemu?